Bo to małe dziecię, któremu oddali pokłon trzej mędrcy ze wschodu, ono dzisiaj ciągle jest z nami i żyje dla nas. Ono jest dla nas ukryte w naszych świątyniach, w naszych domach, w naszych sercach. Dlatego nie zamykamy tej dzisiejszej uroczystości, jak zamyka się ostatnią kartkę w przeczytanej bajce. Ale rzeczywiście chcemy powiedzieć: Jezu, dzięki, że jesteś, że wtedy narodziłeś się dla nas i ciągle z nami pozostajesz. Chcemy Cię nadal adorować, chcemy Cię kochać, chcemy Cię poznawać. Dzisiaj na zakończenie tej pięknej naszej uroczystości objawienia Pańskiego, Święta Trzech Króli, chcę życzyć każdemu z Was, żeby nie zagasła ta gwiazda, która prowadzi nas do żywego Jezusa, żeby nie zagasła gwiazda modlitwy, żeby nie, zagwiazd- nie zagasła gwiazda coniedzielnej Eucharystii, żeby nie zagasła gwiazda miłości, jaką siebie wzajemnie możemy obdarzać w naszych domach i w całej naszej społeczności. Niech ta gwiazda ciągle gore i niech prowadzi nas do żywego Jezusa, do spotkania z Nim za każdym razem. Składamy najserdeczniejsze życzenia szczęśliwego Nowego Roku, a także dla naszych braci i sióstr z Ukrainy, którzy będąc czy to wyznania prawosławnego, czy obrządku grekokatolickiego, dzisiaj przeżywają dzień swojej Wigilii, a jutro pierwszy dzień Bożego Narodzenia. Składamy Wam, moi drodzy, którzy przybyliście tutaj do nas do Siedlec, najserdeczniejsze życzenia Bożej obecności w tym niełatwym dla Was czasie. Niech Boże Narodzenie będzie największym darem dla Was, darem pokoju serc i niech przyniesie także Książę Pokoju, Jezus Chrystus, upragniony dla Was pokój. I niech się to stanie już w tych najbliższych miesiącach, w tym najbliższym roku. Szczęść Boże wszystkim i życzymy później smacznego obiadu.